Julia von Stein, idąc tropem znanych koleżanek i kolegów, udzieliła ostatnio wywiadu żurnaliście. Była gwiazda T T V, która postanowiła ruszyć na podbój polskiej sceny muzycznej, w prawie dwugodzinnej rozmowie poruszyła szereg wątków. dwudziestosiedmiolatka ujawniła między innymi, że rodzice ją gnoili i poniżali, ze łzami w oczach wyznała miłość bratu i ubolewała nad swoim wyglądem sprzed poprawek. Julia von Stein otworzyła się także na temat relacji z mężczyznami. Podcaster postanowił dopytać celebrytkę związaną z branżą funeralną o partnera, który miał stosować wobec niej przemoc fizyczną. Kolejny to jest taki, który cię przez półtora roku bił. Naprawdę się obwiniałaś za to, że cię bił? I jak człowiek się za to obwinia? Zagaił. Że go wyprowadziłam z równowagi, że są problemy na inwestycjach i on po prostu tak daje upust swoim emocjom. Można bić i bić. To ja byłam to bić, bić. Katować. Tak, że nie chodziłam. Tak, że pracownik mnie podnosił z łóżka. W tajemnicy przed nim, bo by mnie chyba zabił ten człowiek, gdyby się dowiedział, że pracownik był w moim domu, wspomina Julka. Dalej opowiada, że dawała szansę mężczyznom z różnych środowisk i będących w różnym wieku. To były osoby, które były pod względem zamożne i osoby, które nie miały nic. Totalnie mnie to nie interesuje. Ja nie szukam sponsora, szukam miłości. To były osoby inteligentne pod względem umysłowym i osoby, które były mniej inteligentne, żeby nie powiedzieć głupie. Ani z jednym, ani z drugim nie wyszło. To byli mężczyźni, którzy byli młodzi. Opowiada. Od trzydziestu do sześćdziesięciu lat, zdradza, dodając, tylko wiesz, ja miałam paru mężczyzn w życiu. Nie miałam przelotnych romansów tak prawdę. Widzisz, ja taka jestem. Potrzeby seksualne kobiety są dużo mniejsze niż mężczyzny, twierdzi. To teraz poopowiadaj mi o tym, jak jesteś w związku z sześćdziesięcioletnim facetem, dopytuje dalej Dawid. To była najspokojniejsza relacja, którą miałam. To jest właśnie ta relacja, która ci powiedziałam, że była bardzo krótka, a z której się najwięcej nauczyłam. Niesamowita, przysięgam, rozpływa się celebrytka i tłumaczy, dlaczego związek ostatecznie nie przetrwał.